Hej wszystkim, przychodzę dzisiaj do Was z filmikiem, w sumie z challenge'em, gdzie podejmę się wyzwania i nałożę 100 warstw pomadek. Widziałam ten filmik kiedyś u Red Lipstick Monster, ale to już było kupa czasu temu, bo chyba gdzieś z 3 lata temu nawet. I ostatnio sobie pomyślałam o tym, że chciałabym zrobić jakiś challenge, coś takiego bardziej humorystycznego i sobie stwierdziłam, że właśnie kiedyś oglądałam taki fajny filmik, jak nakładał ktoś 100 warstw pomadek i sobie przypomniałam, że właśnie oglądałam ten filmik u Red Lipstick Monster i stwierdziłam, że też się podejmę tego wyzwania. W zasadzie nie posiadam aż 100 pomadek, ale wydaje mi się, że z kilkadziesiąt tutaj się znajdzie. I wydaje mi się, że najgorszy problem będzie z tymi z Maybelline matowymi, bo one są naprawdę bardzo matowe, bardzo ciężko schodzą. No a ja mam ich chyba z 10 czy coś takiego, no to będzie ciężko. Dobra, tutaj sobie Was przybliżyłam i nie ma co dłużej przedłużać, przechodzimy do malowania. Będę malowała, oczekiwać będę tak z 15 sekund, będę nakładała drugą warstwę. Jestem w ogóle ciekawa, czy uda mi się nałożyć 100 warstw, czy gdzieś polegnę przy 50. No zobaczymy w ogóle też, ile będzie to trwało, bo to mnie najbardziej zastanawia, ile to wszystko zajmie. Ogólnie też to malowanie ust nie zawsze mi wychodzi jakoś super, więc jak powyjeżdżam i w ogóle to też będzie masakra. Dobra, to zaczynamy. Tutaj mam pierwszą pomadkę jakąś brązową. Brązowy odcień ma z L'Oreala, ona jest, ją dostałam w gratisie, jak zamawiałam jakieś zamówienie z Cocolity. Dobra, malujemy. W ogóle powiem wam też, że będzie ciężko, bo, o kurde, bo mam dosyć wysuszone usta. Mogłam je sobie jakoś nawilżyć przed tym filmikiem. W ogóle powiem wam, że tragiczna jest pomadka, w sensie na mnie, ona wygląda na mnie ohydnie. Strasznie, naprawdę. Dobra, lecimy z następną. Tutaj mam taką czerwoną, którą dostałam w gratisie, czy nie w gratisie, tylko w kalendarzu adwentowym. O tym właśnie mówiłam, o tym właśnie mówiłam, ja pierdzielę. Już chyba w tej nałożonej na tamtą wyglądam lepiej niż w tamtej samej. Tu już coś mi... Dobra. Czekamy 15 sekund i ja sobie w tym momencie już wybiorę ostatnią. Jak już nałożyłam czerwoną, to nałożymy jeszcze jedną czerwoną i potem nałożymy <laughs> jeszcze jedną czerwoną z Maybelline. Tutaj mam z Wibo, tutaj mam Maybelline i na końcu sobie nałożymy bordową z Maybelline. Dobra, lecimy z trzecią. Dobra, tu jakoś za dużej różnicy nie ma. Dobra, lecimy z numerkiem 20 z Maybelline. Kurde, tu muszę jeszcze to oderwać, dobra.
Już czuję, jak jest tak gumowato i ciężko się nakłada. I usta mi się tak strasznie kleją. Zauważyłam, że mam jeszcze jedną czerwoną, także nakładamy czerwoną, ona jest z Lovely. I lecimy. O Jezu, jak już jest nieprzyjemnie. A to dopiero któraś? Piąta. No ładnie, jeszcze 95. W sumie zrobiłam błąd, że zaczęłam od tego czerwonego. Trzeba było zacząć od jakichś jaśniejszych kolorów. Ale teraz to już trudno. Bo na przykład jak nałożę jakiś różowy na czerwony, to będzie wyglądało jeszcze gorzej. Dobra, to teraz nakładamy taki bordowy. Muszę oderwać te naklejki. Bordowy z Maybelline i numerek 50. Już wyglądam strasznie. Nie wiem, czy to przez te warstwy, czy po prostu przez tą pomadkę tak okropnie wyglądam. Albo przez nieudolność pomalowania ust. Boże, jak ja wyglądam. No, teraz nałożymy sobie tą fioletową. Ona też jest Maybelline 40. Dobra. O Jezus. Teraz nawet nie da się tego pomalować jakkolwiek, żeby to wyglądało. A po prostu jest tak ciężko roztrzeć cokolwiek, że robią się takie grudki, że moje usta wyglądają okropnie. Teraz mamy taką siny fiolet. Ósma pomadka nałożona. Jest dopiero 8, a ja już czuję, jakby te usta były tragiczne. Co jak jeszcze mam nałożyć 92? No, co to będzie w ogóle? O Jezus. Lecimy dalej. Nakładam teraz 10. pomadkę. Weźmiemy sobie, tutaj mam <clears throat> podobną w sumie trochę do tej, taką fioletową z Lovely. Jest to numerek 4. O, jednak nie jest podobna. Ok, nakładamy teraz podobną z tej samej serii co poprzednia. Lovely numer 2. Ta jest bardziej taka różowa. O Jezus, nie mogę tego nałożyć. O, jakie się ombre zrobiło. Uwierzcie mi, że ja się czuję, żebym miała jakąś skorupę na twarzy. Może z daleka to nie wygląda aż tak źle, ale z bliska już jest masakra. Dobra, lecimy dalej z tymi Maybelline. Teraz mam Maybelline, znowu nie oderwałam papierka. Numerek 75. Teraz nałożymy coś jaśniejszego z Maybelline. Wiecie, jak to jest ciężko rozcierać nawet. 13 pomadka nałożona, lecimy z 14. Jakie mam ogromne usta jakieś. Teraz nakładamy różowiutką z Maybelline znowu, numerek 10.
Tworzymy sobie teraz Wibo. Numerek 5. O, ta się jakoś łatwo rozprowadza. Dobra, mamy 15 pomadek, nakładamy teraz 16. Tutaj mam taką z Miss Sporty. Ogólnie bardzo lubiłam tą pomadkę, ale latem to po prostu wyglądałam, jakbym usta sobie zrobiła podkładem, bo ona jest strasznie jasna. O Jezus. Dobra, teraz lecimy z Sephorą. Ona jest strasznie brązowa. A jest to numerek, już Wam mówię, 39. Teraz polecimy z Sephorą, bo kilka ich mam. Boże, jaki placek. Od dołu jeszcze nie jest tak źle, ale od góry czuję taki placek, taki mega placek, tak tutaj. A lecimy teraz z 18 pomadką, a ja już nie mogę prawie mówić. A dopiero 18. O Jezus. Kolejna z Sephory. Ta jest taka metaliczna. Nakładamy teraz 20 i pokażę Wam z bliska, jak to wygląda tragicznie. Jednocześnie zauważyłam, że jestem brudna pod noskiem teraz, więc musiałam sobie to poprawić. Dobra, nakładamy 21. Mamy kolejną z Sephory, fioletową, ale tym razem nie metaliczną, tak jak była przed chwilą, tylko zwykłą. Dobra, lecimy z 22. Oj, kurde, znowu się powróciłam. 23. Jakaś tutaj z Lovely, podobna do tamtych. 24. Kolejna z Lovely. Ta Kylie. Kylips, przepraszam. Jakąś świecącą. Czy to błyszczyk jest z Wibo? Lecimy. Nie, to nie błyszczyk. Ej, dobra, użyłam 25 pomadek i stwierdziłam, że tyle starczy, bo mi zostały tutaj jeszcze jakieś 5 czy coś takiego. Ale dobra, tamte już zostawię i po prostu będę wiedziała, że jest 25 i muszę to jeszcze 3 razy obrócić. To lecimy. Dobra, nakładam teraz 50, ja już ledwo mówię. A wiesz dlaczego? Dlatego, że wszystko z góry odkleja mi się i robi się taka płachta. Dobra, 50 jest. <laughs> I ja chyba za dużo tych warstw nakładam, w sensie za grube, bo ja nie mogę mówić.
Pff, masakra. Pokażę Wam teraz, jak to wygląda i się tutaj odkleja wszystko i to wygląda po prostu okropnie. I ja się tak dziwnie czuję, nie mogę mówić, co chwilę dotykam zębami i to mam brudne zęby. Masakra, wszystko tak się ciągnie, lepi, klej. A oczywiście się pobrudziłam. Lecimy dalej. Dobra, taka aktualizacja, że ja już czuję smak pomadki i mam ją po prostu chyba na wszystkich zębach. Na języku nawet teraz mam. Dobra, teraz zejdę szybko do 95, czyli nałożę jeszcze dwie i tą ostatnią piątkę zrobimy na spokojnie razem. Dobra, to lecimy do 95. Ja nie mogę mówić, o wszystko mam tutaj wszędzie. Dobra, mam 95. Te nieraz pomadka z tej górnej wargi spływa mi jak takie sople, na przykład jak są zamrożone, to tak one tam wiszą mi. Ta pomadka tak mi wisi. No. Dobra, nakładamy ostatnie 5. Stwierdziłam, że nie będę już katować tych jasnych pomadek i nałożymy sobie te ciemniejsze z Maybelline. Nałożymy sobie te 5. Oj, chwila. No, wszystko mi wlatuje z rąk. Nałożymy sobie te 5. No i mamy tutaj 20, 50, 95, 90 i 40. O. Czekamy. Dobra. Dobra, czekamy. Nakładamy kolejną. Czekamy teraz troszkę dłużej, odczekamy tak gdzieś z 30 sekund i nałożymy setną pomadkę. I nakładamy setną pomadkę. Dobra, odczekam teraz tak z minutę, żeby to wszystko wyschło mi w 100% i zaraz się widzimy. Dobra, nałożone jest 100 warstw pomadek. Teraz tak, okropnie nie mogę mówić. Pomadki mam chyba wszędzie, są na każdym zębie, a nawet na języku. No ogólnie takie grudki tutaj w tych kącikach to jest tragedia. Grudki mam też, jak zrobię tak, to po prostu jak takie sople lodu. No, Ale szczerze spodziewałam się gorszego <laughs> efektu. Myślałam, że będzie tak strasznie wszystko popękane i w ogóle. Może trochę za krótko czekałam, żeby to wszystko przeschło, ale już naprawdę jest masakra. Jak ja mówię, to mam ciężko otworzyć usta. Mam problem z otworzeniem ust, bo o Jezus! Wszystko mi się tak warstwi i naciąga i o, masakra. No ale fajne doświadczenie w sumie, mimo że czuję się dziwnie i już marzę o tym, żeby to zmyć. Także mam tutaj nawilżone chusteczki, nie wiem, czy one dadzą radę, aby musiał być coś z olejkiem może, nie wiem, ale zobaczymy. Dobra, próbujemy to zmyć. No, już prawie zmyte. Teraz pomyślałam sobie jeszcze tutaj nałożyć w kącikach podkład. On mi się cały starł i będzie chyba git. Dobra, ja już wyglądam normalnie, poprawiłam sobie tutaj, nałożyłam podkład dookoła ust, lekko błyszczyk, żeby odżywić te usta. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!